Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Adam Bysiek, dzień dobry, to naprawdę bardzo burzliwy poranek. Mamy dla Państwa najnowsze relacje sprzed budynku Sejmu, gdzie Kamiński i Wąsik dzisiaj siłą próbowali wedrzeć się do budynku Sejmu. Przepychanki, wywrócenie jednego ze strażników, no i oczywiście zdesperowany Kaczyński, który to wszystko komentuje, chce już dogadać się z marszałkiem Hołownią, zapomina jednak o tym, do czego doprowadził. Cały czas tą spychologię próbuje uprawiać na gruncie zwalania odpowiedzialności za bandyckie metody wpychania kryminalistów z PiSu, jakimi są skazani Wąsik i Kamiński do Sejmu. Zwala to na dziennikarzy. Te obrazki, które teraz Państwo widzą, zostały nagrane dosłownie kilkanaście minut temu. Wszystko to zaczęło się dzisiaj punktualnie o godzinie 9:30, gdy Kamiński i Wąsik, tak jak ogłosili, chcieli we współzespół ramię w ramię z pisowcami na czele z Kaczyńskim i Macierewiczem wejść do Sejmu. Przepychanki, również brutalna próba, wizja chęci forsowania własnej idei, że są posłami, mimo tego, że wyrok sądu jest jednoznaczny, zostali skazani na karę bezwzględnego pozbawienia wolności, a więc automatycznie ich mandat wygasł. Wydaje się, że PiS tutaj w tej kwestii spełnia swoją obietnicę i próbuje zrobić wszystko, by zaburzyć ten porządek prac Sejmu. Dodajmy też, że w końcu dzisiaj od godziny 10 nad ranem po raz piąty Sejm nowej kadencji miał obradować również przede wszystkim na temat projektów obywatelskich i ludzie, którzy czekali latami, by odmrozić ich projekty z tej zamrażarki pisowskiej, dzisiaj mimo tego, że ciężko pracowali, by zebrać te kilkaset tysięcy podpisów pod swoimi projektami, musieli patrzeć na ten cyrk kaczystów, jaki zorganizowali dzisiaj z samego rana. Drodzy Państwo, też sobie uświadommy, jak wygląda samo wejście do Sejmu i kto tam może być. Oczywiście, że Kamiński i Wąsik mają prawo wejść do Sejmu jako takiego, mówię o galerii sejmowej, ponieważ są jednak byłymi posłami, mogli w tym trybie wystąpić o legitymację byłego posła, ale oczywiście tego nie zrobili, ponieważ ci dalej ślepo ufają, wierzą w to, powielając tą narrację pisowską Kaczyńskiego, że dalej są posłami i nikt im mandatu nie odebrał. Mimo tego, że mieli prawo wejść do Sejmu, woleli do tego Sejmu się wdzierać tylko i wyłącznie po to, by no właśnie, pokazać, że są męczennikami, że ktoś ich zastrasza, że ktoś im uniemożliwia wchodzenie do Sejmu, mimo tego, że mają pełną świadomość tego, że są kryminalistami, a więc w ławach poselskich na nich miejsca po prostu nie ma. Ja Państwa zapraszam na nasz materiał, to wszystkie te najważniejsze obrazki, jakie udało nam się dzisiaj przed budynkiem Sejmu zarejestrować. Pokazują one krok po kroku, jak do tej przepychanki doszło, no i jak ona się skończyła. Polecam Państwu i zapraszam. I oczywiście apeluję do tego, by udostępniać ten film, by informacje i obraz tego, w jaki sposób PiS obchodzi i traktuje prawo, dotarły do jak największej rzeszy ludzi. Adam Bysiek, dziękuję i zapraszam na dziś na żywo posiedzenie Sejmu, a także na nasze oczywiście rozmowy i podsumowanie dnia. To po godzinie 18. Zobaczcie Państwo, w jaki sposób kaczyści po prostu próbują obchodzić i deptać porządek prawny w Polsce.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy wszystkich. Cześć. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy kolegę posła.
Uśmiechnięta Polska! Wstyd! Co wy robicie?
Idziemy, idziemy!
Ej, ej!
Ej, ej, ej!
Kobiety, kobiety mają!
Doprowadzacie do sytuacji kryzysowej. Po co? Po co? Proszę mnie nie szarpać. Proszę mnie nie szarpać. Jestem... Ja nikogo nie szarpię.
Posła na Sejm!
Tutaj napiera na funkcjonariusza Straży Marszałkowskiej.
Gdyby panowie byli posłami, nie byłoby chyba takich akcji tutaj przed Sejmem.
Ale pani redaktor, ale to dlaczego ja z tego powodu mam nie wejść do Sejmu?
Chyba. Chyba,
No to niech pani się Hołowni pyta, cały czas mówię.
Dobrze, ale pan...
Pani redaktor, ale proszę państwa, wy odwracacie...
Proszę się pytać
Proszę pokazać mi dokument, który stwierdza, że nie jestem posłem, bo mam dokument powołania mnie jako posła przez PKW.
Ale ja przyszedłem do Sejmu głosować, pani redaktor. Pani redaktor, ja wiem, że pani jako funkcjonariusz TVN-u musi takie pytania zadawać.
A to, co wydał marszałek Hołownia, zostało uchylone przez Sąd Najwyższy.
Mi nie jest pani szkoda, bo pani jako funkcjonariuszka TVN-u stacji, która kłamie, która szczuje, musi taką pracę wykonywać.
Ja dostałem taki wyrok z uzasadnieniem. Moi wyborcy oczekują ode mnie pracy w Sejmie. Ja się stawiłem dzisiaj do pracy w Sejmie.
Ja pani bardzo współczuję. Nie ma
Dziękuję bardzo. TVN zawsze ze mną.
Darka wpuśćcie chociaż. Darek, wchodź. Ty jesteś kozak.
Idzie pan premier Gliński.
Szanowni Państwo, naprawdę no, niesamowicie niedobrą sprawą jest, że jest Sejm zamknięty.
Odważny jesteś, wchodź. Drzwi są zamknięte. Zapukaj, to ci otworzę.
Że nie możemy chodzić przed posłami.
Przed posłami, no.
No tak, tak.
Dlaczego pan postępuje w ten sposób? Dlaczego państwo nie stosują się do poleceń Straży Marszałkowskiej?
A oni stosowali się wtedy, kiedy okupowali mównicę?
Dlaczego państwo...
Ten program oglądasz tylko dzięki wsparciu naszych widzów na zrzutka.pl/EXSUMF. Nie emitujemy reklam, dlatego jesteśmy niezależni. I Ty możesz zostać naszym patronem. www.zrzutka.pl/EXSUMF.